Lipiec 2025 to prawdziwa eksplozja dotacji. Wystartowały programy, z których możesz dostać nawet do miliona złotych. Sprawdź, co możesz pozyskać. Urząd Pracy do 53 tysięcy złotych na założenie firmy oraz 53 tysiące złotych na zatrudnienie nowego pracownika. Wsparcie w starcie świetne dla osób, które potrzebują więcej pieniędzy na start. Do 179 tysięcy złotych szybka pożyczka z możliwością umorzenia. Lokalne grupy działania do 150 tysięcy na założenie firmy lub 500 tysięcy na rozwój działalności. Uwaga, uwaga! Teraz najlepsza dotacja dla osób, które mają firmy lub chcą zacząć od nowa lub chcą kolejnego źródła dochodu. Dotacja na założenie żłobka lub klubu malucha, nawet do miliona złotych. 12 410 zł na jedno dziecko oraz 836 zł miesięcznie przez 3 lata. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, czy się kwalifikujesz, napisz w komentarzu pomoc, a ja sprawdzę za Ciebie.